Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
Okres wiosenno-letni jest czasem, w którym właściciele zwierząt powinni z szczególną uwagą przyjrzeć się zachowaniu swoich pupili oraz zadbać o ich zdrowie. Jednym z zagrożeń są dobrze nam znane kleszcze, które mogą wywołać wiele niebezpiecznych chorób.
Wzrost temperatury powoduje zwiększenie aktywności kleszczy, której maksimum przypada zazwyczaj w dwóch fazach, to jest maju i czerwcu oraz na przełomie września i października. Obszarami, w których najczęściej przebywają kleszcze, są miejsca przejściowe między dwoma różnymi typami roślinności, np. gdy las liściasty przechodzi w iglasty lub odwrotnie. Te niebezpieczne pajęczaki często bywają dla nas niewidoczne, dlatego tak ważne jest, aby chronić siebie i swoich pupili przed ich atakiem. Najlepiej byłoby unikać miejsc, w których one bytują, niestety nie jest to takie łatwe. O poradę spytaliśmy jednego z nyskich weterynarzy.
No ponieważ jest to u nas w zasadzie mało możliwe, metod zabezpieczenia przed kleszczami jest kilka. Można kupić dobrą obrożę, która działa przeciwko kleszczom, jak i przeciwko pchłom i innym pasożytom zewnętrznym, które mogą się przyplątać. Są w tej chwili też kropelki, które podaje się na skórę między łopatki u małych, a u większych między łopatki i na grzbiecie w stronie przedogonowej.
Gdy jednak nie uda się przed nimi ustrzec, trzeba wiedzieć, jak go wyciągnąć, aby nie pozostawić zwierzęciu jego szczątek, które mogą wywołać silne reakcje alergiczne.
Powoduje drażnienie tkanek. No i w końcu kończy się to wyrośnięciem guzów, nieraz wielkości jajka, a nawet i po prostu przejście w zmiany nowotworowe. Za pomocą pensety, jeżeli kleszcz już jest ładnych parę godzin dobrze zaczepiony, to niestety najczęściej się go urywa i zostaje część jego ciała, a jest to chityna, która jest jednym z najsilniejszych znanych alergenów. Są specjalne wyciągarki do kleszczy, z tym, że po prostu trzeba raz przyjść z kleszczem, na przykład do gabinetu weterynaryjnego, no i lekarz pokaże, jak to usunąć.
Kleszcze odpowiedzialne są także za wiele niebezpiecznych chorób, takich jak m.in. bolerioza, odkleszczowe zapalenie mózgu, anaplazmoza. Większość z nich może zakończyć się zarówno dla nas, jak i dla naszych pupili tragicznie, dlatego tak ważne jest, aby zabezpieczyć się przed tymi małymi pajęczakami.